Dzień dobry Państwu, jest ze mną pani Antonina Zakrzewska, dyrygent środowiskowego chóru Harmonia. Proszę Państwa, w sobotnie popołudnie nie oglądamy Teleexpressu, bo o godzinie 17 będziemy świadkami wspaniałego wydarzenia, fuzji dwóch chórów. Czy zechce Pani opowiedzieć nam coś więcej na ten temat?
Dzień dobry. Pierwszą właściwie próbą to był zeszłoroczny jubileuszowy festiwal sznablowski, kiedy mieliśmy przyjemność z chórem kameralnym Politechniki Wrocławskiej przygotowywać mszę łacińską Moniuszki. I tak nam się dobrze współpracowało, że poczuliśmy, że możemy współpracować i chcielibyśmy współpracować. I okazało się, że w związku z rokiem moniuszkowskim 11. festiwal sznablowski nabrał charakteru takiego, że jest właśnie fuzja tych dwóch chórów, chóru środowiskowego Harmonia, no i jak wcześniej wspomniałam, chóru kameralnego Politechniki Wrocławskiej, który prowadzi pani Anna Sipak. I mieliśmy warsztaty, spotkaliśmy się już 5 razy i z tym chórem ostatnio w sobotę i w niedzielę. Pięknie nam się współpracuje, jest bardzo duże zaangażowanie jednej i drugiej strony, a zwłaszcza członkowie chóru Harmonia czują się tacy dowartościowani tym, że możemy wziąć udział w tak prestiżowym festiwalu. I w związku z tym no, jesteśmy szczęśliwi, że możemy uczestniczyć w tak wielkim wydarzeniu.
No cóż, wydaje mi się, że nie powinno być do końca tak, że festiwal przyjeżdża, prawda, gdzieś tam z zewnątrz i gdzieś i w społeczności lokalnej pokazuje, jak to się gra, czy jak to się śpiewa. Wydaje mi się, że to też był pewnie pomysł pani dyrektor Pijarowskiej, żeby też społeczność tutejszą po prostu zaangażować czynnie do udziału w tym festiwalu. Ja mam takie wrażenie, że w poprzednich edycjach no, gdzieś ten udział i w ogóle obecność tego chóru w tym pejzażu muzycznym troszeczkę może umykała, natomiast myślę, że ta współpraca, która została zapoczątkowana w ubiegłym roku, przynosi Państwu też dużo, dużo radości, prawda?
Tak, nasz udział był jednak taki, że tak powiem, minimalny, bo rokrocznie braliśmy udział w mszy w dniu finałowym festiwalu i w związku z tym, że mamy kilka utworów Schnabla i te utwory właśnie były wykonywane w czasie mszy.
W zeszłym roku właśnie wykonywaliśmy tę mszę łacińską. No a ten rok to już jest takim docenieniem. No i jestem szczęśliwa, że właśnie wpadł ten pomysł, żebyśmy mogli dokonać tej fuzji chórów i wspólnymi siłami dokonać dzieła. Mam nadzieję, że będzie się podobało, bo jednak repertuar mamy ambitny. Wykonujemy utwory Moniuszki, jest ich aż 7 tych utworów, Chopina, Maklakiewicza i wielu innych kompozytorów, a poza tym muzykę również naszego regionu i są utwory również popularne. Także każdy znajdzie coś dla siebie.
Znakomicie. Szanowni Państwo, nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić na sobotnie popołudnie o godzinie 17 w sali Centrum Kultury Muza, w której się właśnie znajdujemy, wystąpią dwa chóry, chór środowiskowy Harmonia oraz kameralny chór Politechniki Wrocławskiej pod batutami, pod dyrekcją pani Antoniny Zakrzewskiej i Anny Sipak. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy.
Proszę Państwa, zapowiedź koncertu w sobotni wieczór postanowiłem zachować dla siebie, dlatego no to jest odrobina prywaty, dlatego że w pewnym sensie ta muzyka jest najbliższa mojemu sercu. Sam kiedyś grałem na instrumencie dętym, a właśnie w sobotni wieczór wystąpi przed Państwem zespół instrumentów dętych w roli głównej. Podczas sobotniego wieczoru usłyszymy Bucharest Winds, zespół instrumentów dętych pochodzący z Rumunii, jak sama nazwa wskazuje, z Bukaresztu, złożony ze wspaniałych, doskonałych muzyków prezentujących najwspanialszy poziom. Będzie wśród nich flecistka, oboista, klarnecista, waltornista, fagocista i towarzyszyć temu zespołowi będzie również pianistka. Repertuar tego koncertu wydaje się być szczególnie interesujący, zwłaszcza jeżeli chodzi o tradycje kompozytorskie. Wiemy, że patronem festiwalu jest jeden z czołowych śląskich kompozytorów pierwszej połowy XIX wieku, Józef Ignac Schnabel. Natomiast ten wątek kompozytorski nam powraca właśnie na okoliczność tego koncertu. Oto bowiem w sobotni wieczór będzie miało miejsce prawykonanie utworu wrocławskiej kompozytorki Katarzyny Dziewiątkowskiej. Utwór ten pod wdzięcznie brzmiącym, a chociaż może nie, z początku niewiele mówiącym tytułem Airy Tale zostanie zaprezentowany po raz pierwszy właśnie na estradzie Centrum Kultury Muza w Nowogrodźcu. Trzeba tutaj powiedzieć, że utwór ten jest, tytuł tego utworu jest wdzięczną grą słów, ponieważ w języku angielskim mamy takie słowo jak fairy tale, czyli bajka. Tutaj kompozytorka postanowiła odciąć, że tak powiem, pierwszą literę z tego tytułu i dodać jeszcze myślnik i tym oto sposobem mamy Airy Tale. Airy, air, czyli powietrze, czyli ten materiał, za pośrednictwem którego właśnie instrumenty dęte emitują dźwięk.
To na początek koncertu, natomiast w międzyczasie usłyszymy również utwory Nikołaja Rimskiego-Korsakowa, jednego z czołowych kompozytorów rosyjskich przełomu XIX i XX wieku, Camille Saint-Saëns, również kompozytor przełomu XIX lub XX wieku, lecz pochodzący z Francji. No a zakończeniem całego koncertu będzie sekstet Francisa Poulenca na flet, obój, klarnet, fagot, waltornie i fortepian. Utwór tak naprawdę bardzo dobrze znany, zwłaszcza tym z nas, którzy pamiętają magazyn kryminalny emitowany w każdy czwartkowy wieczór pod tytułem Kobra. Kiedy przypomną sobie Państwo czołówkę tego magazynu i tę wijącą się kobrę, to właśnie na jej tle słyszymy pierwsze takty sekstetu Francisa Poulenca, który jest muzyką fantastyczną, niezwykle dynamiczną, żywiołową, mającą mnóstwo nastrojów i wywołującą mnóstwo wspaniałych wrażeń. I do tych wrażeń zachęcam Państwa bardzo serdecznie i zachęcam do przyjścia na koncert w sobotni wieczór o godzinie 19:30. Do usłyszenia i do zobaczenia.